Wyobraź sobie, że mógłbyś widzieć swoje krowy, nawet gdyby ciebie tam nie było. Cóż, teraz możesz. Z cowcam możesz widzieć swoje bydło gdziekolwiek jesteś. Monitoruj oborę ze swojego domu. Wszystko, czego potrzebujesz, jest zawarte w zestawie.
Ja, ich bin eigentlich sehr zufrieden mit der cowcam. Man kriegt da damit sehr viel Ruhe mehr für sich selber rein, weil man muss nur noch zu den Stallzeiten rein. Man kann sich zwischendrin immer am Monitor mal anschauen, was im Stall so abgeht, ob da alles noch in Ordnung ist oder nicht. Das ist eigentlich super, die Erfindung.
Czy poleciłbyś cowcam innym?
Ja, auf jeden Fall. Man schläft da wesentlich ruhiger und man muss sich da nicht ständig wieder umschauen im Stall und so. Man schaut sich das einfach mal an und was damit ist wieder alles in Ordnung.
Czy kupiłeś cowcam do monitorowania cielenia, czy do ogólnego monitoringu?
Also generell fürs Abkalben und auch generell zur Stallüberwachung, weil wir ja mit den automatischen Melken ist ja ständig wird da durch den Stall gearbeitet, ob da die ganzen Funktionsgegebenheiten noch gegeben sind oder nicht. Also das ist schon ganz wichtig, die Kamera. Man kann sich da immer wieder umschauen, ist da alles in Ordnung oder nicht. Man kann sich dann auf dem Hof bewegen, schaut da zwischen einer Arbeit und einem Monitor, ist noch alles in Ordnung oder nicht. Die Kamera ist ganz wichtig.
Teraz przedstawimy prosty proces instalacji. Szczegółowe instrukcje zawarte są w zestawie. Jeśli napotkasz jakiekolwiek problemy, oferujemy profesjonalne wsparcie drogą mailową bądź telefoniczną. Pierwszy krok to zamontowanie kamery. Kamera jest wyposażona w silną antenę nadawczą, którą montujemy na zewnątrz obory. Pomiędzy anteną i kamerą przeciągnięty jest kabel. Aby uzyskać dobrą jakość obrazu na tym zakresie, montujemy antenę odbiorczą w ten sam sposób i podłączamy ją do videolink, który retransmituje obraz w Twoim domu. Teraz możesz widzieć i słyszeć swoje krowy poprzez przenośny monitor w zaciszu Twojego domu. cowcam oferuje unikalny długozakresowy sposób kontroli do 800 metrów pomiędzy oborą a domem na linii bez przeszkód. Linia bez przeszkód pomiędzy antenami jest najważniejszym warunkiem uzyskania dobrej jakości obrazu i dźwięku. Nawet gałęzie drzewa mogą stanowić problem, niezależnie od odległości. Naszą najnowszą funkcją zawartą w zestawie cowcam jest cowcam Online, która daje możliwość monitorowania Twojego bydła z dowolnego komputera gdziekolwiek na świecie, jak również z Twojego telefonu komórkowego.
Do transmisji swojego obrazu będziesz potrzebować komputera z podłączeniem do internetu. Instalacja jest prosta i zajmuje około minuty. Podłącz swój videolink do komputera, używając załączonego złącza USB, by zacząć przesyłać Twój obraz. Używając naszej usługi transmisji, nie będziesz musiał martwić się o numery IP, kwestie bezpieczeństwa i inne trudności. Wszystko, o czym musisz pamiętać, to nazwa użytkownika i hasło, które wybrałeś. Możesz czuwać nad swoimi krowami z dowolnego komputera z podłączeniem do internetu lub przez Twój telefon komórkowy. cowcam Online współpracuje z większością telefonów komórkowych wyprodukowanych po 2000 roku. cowcam to najbardziej kompletne rozwiązanie w kwestii przenośnego nadzoru Twojego bydła. Aby uzyskać dalsze informacje, wejdź na www.cowcameurope.com.